Tutaj w tej naszej okolicy to taka trochę, jak to się mówi, takie trochę nasze małe Bieszczady, bo tutaj jest trochę górek. Niby niedaleko, a zaraz pod nosem, ale pięknie jest, po prostu rewelacja. Te jeziora nasze są rewelacyjne. Musicie tu kiedyś przyjechać, chętnie Was zapraszam, szczególnie ciepło właśnie do nas, na Mazurki, na Warmię. Tutaj jesteśmy na Warmii, to jeszcze nie Mazury, gdzie właśnie są no, urokliwe miejsca, naprawdę. Zajrzyjcie sobie na moją stronę fabiqmoto.pl. Mamy tam kilka dla Was propozycji na różne wycieczki, a więc zapraszam Was serdecznie. Możecie sobie pojeździć z Fabiczkiem, możecie mnie wynająć do tego, żeby Was oprowadzić po okolicy albo tej dalszej okolicy, ale i też ja zapraszam Was na organizowane wycieczki, które robię. Jak oglądacie mój kanał, moje vlogi, to na pewno nieraz widzieliście wyjazd w Alpy albo gdzie tam jeszcze, kurczę, no w Alpy przede wszystkim, ale Albanię, no Słowenia, dużo tych krajów, tak naprawdę, kurczę, nie mam czasu vlogów nigdy obrobić z tych wyjazdów, a wiele z nich po prostu czeka na to, żeby je wam pokazać, a było trochę tych wyjazdów, dużo więcej niż to, co jest na YouTubie. To jeszcze jest naprawdę sporo materiału, który można byłoby wam pokazać. Teraz oprowadzam was troszeczkę po takiej właśnie naszej urokliwej okolicy, gdzie trzeba zjechać z głównej drogi i normalnym motocyklem sportowym to bym tu nie wjechał, ale motocyklem turystycznym, tak jak nasz tracerek, to powiem wam, można śmiało wjechać. Nie jest to może najnowszy asfalt, ale zobaczcie, jakie piękne widoki. Cieszą mnie bardzo, ja uwielbiam góry w ogóle. To chyba już wszyscy wiedzą. Co prawda te nasze tutaj to są górki, padołki, <laughs> co najwyżej, ale i tak bardzo mnie te widoki cieszą. Szczególnie po tak długiej przerwie zimowej, kiedy no, nie można było pojeździć motocyklem, to po prostu tutaj jest rewelacyjnie. I znowu mam ochotę się zatrzymać, żeby pocykać fotki, a już cykałem ich trochę. Zaraz przejedziemy jedną z najbardziej urokliwych dróg, jakie znam. A w tym celu muszę zamontować jeszcze dodatkową kamerkę, więc zatrzymam się na chwilę i może jednak zrobię jakąś fotkę, tylko lepiej by było na tą stronę, żeby ze słońcem było, a nie pod słońce. To sobie staniemy gdzieś może troszeczkę dalej. A za chwilę wam opowiem o moim planie na majówkę. Zostańcie jeszcze.
Wróćmy, kochani, do majówki. Zaplanowałem majóweczkę, wyjazd na majówkę w Alpy. <laughs> Ale te niższe Alpy, ponieważ majówka to nie jest jeszcze sezon taki ciepły. Ale tam, gdzie będziemy jechać, powinno być bardzo przystępnie. Myślę, że tak powyżej 20 stopni, a nie są to też góry wysokie, więc tam, gdzie będziemy akurat. Może wam powiem, gdzie jedziemy. Tak, chciałbym zabrać was na wycieczkę w Alpy Julijskie do Słowenii. Byliśmy już w Słowenii, tak, tam było już sporo nagrywek różnych, już się sporo działo. Byliśmy z ekipą wtedy z Dzikiem, z Denym. Było wesoło. <laughs> Słowenia fajna. Dojechaliśmy wtedy do Grado, do Włoch. Jeden z ładniejszych wyjazdów byliśmy wtedy w czerwcu. Tym razem trochę wcześniej, bo jednak majówka to w zasadzie nawet sporo wcześniej, ale myślę, że będzie tam ładnie. Tam jest cieplej, to już takie pierwszy krok do Bałkanów. <laughs> Także powinniście kojarzyć mniej więcej. No, Bałkany to kojarzycie Chorwację na pewno. I chciałbym właśnie zaprosić was na taki wyjazd do Słowenii. Zajrzyjcie sobie na moją stronę fabiqmoto.pl. Tam możecie kupić sobie wyjściówkę i pojechać z Fabikiem na organizowany wyjazd. Po prostu zajrzyjcie, tam jest opis, tam jest wszystko. Nie będę tutaj za dużo opowiadać, ale naprawdę ta Słowenia jest bardzo ładna, bardzo ładne Alpy, bardzo fajne góry. Może zajedziemy gdzieś nad wodę, bo przecież Słowenia ma dostęp do morza, do Adriatyku, więc może sobie też zajedziemy, zobaczymy. Na razie planowałem tylko takie trasy bardzo widokowe, bardzo ciekawe, kręte, może nie jakieś takie rewelacyjne, jeśli chodzi o ganianie na kolanie, bo to będą drogi takie tego typu jak tutaj teraz sobie dzisiaj jedziemy, którą jedziemy sobie u nas na Warmii. Przeważnie na Słowenii te drogi są lepszej jakości niż u nas. Tak jak byliśmy wtedy na tym wyjeździe, jechaliśmy Doliną Soczy, ta taka rzeka u nich, najbardziej znana, kanionem tak naprawdę, bo to kanion Soczy. Także zapraszam Was na wyjazd do Słowenii. Jeśli byście chcieli jechać, to wbijajcie na moją stronę fabiqmoto.pl. Tam właśnie znajdziecie wszystkie informacje. Będę nagrywał vlogi też z tego wyjazdu. Oczywiście zaplanowałem ten wyjazd jako wyjazd komercyjny. No tak, chcę, jak wiecie, tą firmę moją nie tylko wypożyczać motocykl, który jeszcze ani razu się nie wypożyczył, ale też Chciałbym organizować właśnie jakieś takie wyjazdy. Mam nadzieję, że to się spodoba i zagra i gdzieś zatrybi na tyle, żebyśmy sobie właśnie mogli razem pojeździć. Może ktoś będzie chciał do mnie dołączyć i za moje towarzystwo i planowanie tras się odwdzięczyć. Byłoby bardzo fajnie. Do tej pory wszystkie wyjazdy, które robiłem, były niekomercyjne. Po prostu bez żadnych, bezkosztowe, na zasadach zrzutkowych. Tutaj troszeczkę inaczej. Zobaczymy, czy coś na tym stracimy, czy nie. To możecie pisać własne zdanie. Zobaczymy. Myślę, że nie, ale kto wie. Na pewno, jeśli chodzi o kanał, to kanał będzie wyglądać tak samo. Znacie na pewno Piniu robi te wyjazdy od dawien dawna i nic tam się wielkiego nie dzieje. Tutaj to już taki końcówka asfaltu, jak troszeczkę jak w Albanii. <laughs> Fajne te wyjazdy też robi, nie? O, dobra, spokojnie. I co? I to chyba tyle będzie, jeśli o to chodzi. Nie będę marudzić, nie będę opowiadać za dużo. Fajnie było z wami w ogóle się spotkać na YouTubie i pogadać, bo święta to takie święta przeważnie spędzone przed telewizorem, przed YouTubem, przed komórką. Gdzie chyba teraz komórka w ogóle króluje, bo ze statystyk YouTube'owych wyraźnie widać, że na komórce najwięcej oglądacie, jest najwięcej widzów. Z telewizorów jest dużo też, ale to nie tyle, nie? W każdym razie fajnie było się z wami zobaczyć, fajnie było wam coś poopowiadać. Mam nadzieję, że skorzystaliście, zaciekawiłem was czymś. Pamiętajcie, żeby pisać temat na temat. Jak piszecie temat na temat, o, możemy sobie tutaj jeszcze zajechać, pozwiedzamy trochę warmińskich lasów. Ale dróżka zajebista. Mam jeszcze jedną taką, ostatnio odkryłem. <laughs> No ale to zabiorę was w innym odcinku, bo to z drugiej strony świata. W każdym razie podsyłajcie temat na temat. O, więc piszcie, podrzucajcie po prostu tematy do nagrywek. Czyli piszesz w komentarzu temat na temat, dwukropek i to, co chciałbyś, abym opowiedział albo podjął jakiś temat. Także bardzo mnie cieszy to, że takie tematy podsyłacie. Na razie było bardzo tracerowo, a w sensie tracerowo było temat na temat tracera, więc będę je nagrywać troszeczkę później, jeszcze nie teraz, bo chciałem co innego poruszyć, a tym bardziej jeszcze do tamtych się nie przygotowałem, a tamte są takie troszeczkę, że tak powiem, garażowe też, o. Więc takich trochę tematów podrzucę o samym tracerze, bo będą, mam nadzieję, że rozwieję po prostu te Odpowiedziami to, co tam ktoś pytał. Wrzucajcie te temat na temat. Dobra, to bo kurde marudzę i marudzę. Zapraszam was na Instagrama, zaglądajcie, zbieram dla was tam materiały, mam nadzieję, że wam się podobają. Zbijajcie na Facebooka, możecie zostać patronem, możecie dołączyć do fabiqmoto.pl do wyjazdu jakiegoś albo zaplanować sobie wyjazd jakiś, majówka już za chwilę, więc nie przegapcie, bo tak będzie. A propos, jakby nie było chętnych na Słowenię, to pakuję Martuś, Piotrusia i jedziemy na Chorwację, a co? I MTczka też. Pojeździmy na MTczku, po prostu. Po wyspach chorwackich. A później zrobię tam wyjazd komercyjny. <laughs> Piąteczka, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Wesołych świąt. Trzymajcie się, cześć. O, droga się skończyła. Uhuhu.